Siemano, poprzychodziły części. Jedno z takich najbardziej, co mi zależało, to jest właśnie ta złączka, praktycznie niedostępna. Moja strzeliła w tym miejscu, tak tu się rozłączyło. Nawet widać jakieś takie miejsce łączenia. No i git, jeszcze myjka posłuży trochę. Tutaj ten numer, co jest, to tu się wszystko zgadza w nim, oprócz tej A dwadzieścia trzy, bo tu jest A dwadzieścia cztery, tu dwadzieścia trzy, reszta tego numeru się zgadza, więc podejrzewam, że widziałem na zdjęciu, że to będzie pasowało. Były tylko dwie sztuki. siedemdziesiąt złotych. Kto szybszy, ten kupił. Szok, kurwa, za taki kawałeczek czegoś to. Jest taka za dwadzieścia, ale musiałbym lancę kupować, bo tu jest wkręcane, a nie ta szybko złączka. I tu musiałbym kupować drugą to końcówkę, więc to wyszłoby mi na to samo praktycznie, co kupić to. Te, wziąłem te śmieszne klosze do skutera, kupiłem, bo już pogubiłem. Będzie trzeba w nim to, y, elektrykę trochę przejrzeć, bo te kierunkowskazy raz działają, raz nie, a czasem się tym skuterem jeździ. No i tablice magnetyczne. One są cieńsze od tych, co tu mam, ale wymiar jest ten sam, bo to jest sześćdziesiąt na czterdzieści pięć centymetrów, więc się będzie zgadzać. Zamontuję się je na końcu. To pierwsze co to może od tej myjki zacząć. A, jeszcze tu mam takie coś, w sumie latareczkę z Biedry. Wziąłem, kupiłem, o kurde, nie ten, ten. No to ma znaczenie. Wziąłem, kupiłem. Czasem się przydaje coś poświecić, jak z K T M-a cieknie olej i nie wiadomo skąd to idzie zobaczyć. Z tej strony mam taki drobny wyciek, ale on jest z tej śruby chyba, co tu jest taka, tu jest zdaje się miedziana podkładka. Ktoś mówi, że ta śruba jest do blokady wału. Ja myślałem na początku, że ta śruba to jest do kontroli oleju, że jak się wlewa, nie, to... bo ona jest jakoś na wysokości tego okienka tutaj praktycznie. Jeszcze jaki ładny olej. Taki nieprzepalony. Nie no już. Już z jeden wyjazd był po wymianie. Ogólnie, jak słyszycie, to trzeci dzień pada deszcz. Mi to tak wam powiem, to i specjalnie nie przeszkadza. A jeszcze tu wtrącę jedną rzecz, bo za chwilę ma przyjść opona. Mitas siedem pięć cztery od opony Enduro. To jeszcze wam go pokażę, bo raczej chyba nie skończę jeszcze nagrywać. To jeszcze się załapię.
No dobra, to co? Tutaj to nie ma filozofii żadnej. Jak wam cieknie z myjki, a pompuje to, to znaczy, że gdzieś na złączeniu puszcza, no i wodę wywala, nie? To co, to tyle, co tutaj z tyłu te śrubeczki odkręcić i się rozkłada. Każdy sobie poradzi, a ta złączka to... To szybko złączka, nic nie trzeba odkręcać, nic nie trzeba nakręcać, tylko się wkłada. Tu widzę jakiś silikon dali, to, to zaraz wam pokażę, jak stara wygląda po modyfikacjach. Już problem. Dobra, więc u mnie jest ten element do wymiany. Więc tak to wygląda. Nieźle, nie? I uwierzcie, to było tak zespawane, zaizolowane, jeszcze wzmocnione <laughs> i tak nie trzymało. Więc to za duże siły działają. No dobra, udało się zamontować. I zostało składanie.
Dobra, myjka ogarnięta. Bierzemy się za skutera. Tutaj to taka rzeźba. O, tu się udało wcisnąć. Kurwa, to jest szok normalnie. O, tu było przez jeden wiercone. Ale nie, jakoś tak się może zamontuje. Coś to może... Może to się jakoś będzie trzymać. Kurde, te otwory to się nawet nie pokrywają z tym, co tu jest. Ja pierdzielę, będzie ciężko, coś tak czuję. Zaraz może poprzyłapuję na początku te boczne. Ej, ale od razu lepiej wygląda na tej nowej, kurde. Nowy skuter, nówka sztuka, nieśmigany. Skuter ogarnięty. Tu kostki muszę wszystkie przepsiukać, bo z tymi kierunkowskazami to one, jakby to powiedzieć, raz działają, raz nie. Powiem tak, samemu to ta robota dość ciężko idzie z tym przykręcaniem, bo nie ma komu trzymać, żeby to równo było. Dobra, tak się wydaje prosto. Tyk, tyk. Jeszcze aby ten drugi przyłapać, to będzie stabilniej. Tutaj to mi się wygnie, to tutaj trzeba.
Dobra, jak już teraz ustawione, to będzie z górki szło. Jeszcze nie będę brał, bo to się trochę napręży. Później się na koniec podokręcę. Tynk, tynk. E, dobrze robota idzie. Kurwa. Takie dziwne, bo się nie wciska tak. Te to się wcisnęła, te. A nie, no jakoś tam się trzyma. Dobra, to w sumie git. No i kolejna tablica. Tak to wyglądają te tablice. Kolejna masa nowych wlep do naklejenia. No dobra, to co? Ten odcinek z tymi komentarzami będzie, nie? Tam się nagra. Ja już mam na niego pomysł, tylko nie wiem w jakiej kolejności, ale w ciągu tygodnia będzie. Tam jeszcze coś z jazdy na pewno wpadnie. I jeszcze pewnie wpadnie coś, co nawet nie wiem, że wpadnie.
Jest i na koniec obiecana opona, Mitas siedem pięć cztery. Kurde, to to jest bieżnik dopiero. Dwa razy większy jak tamten. Dostałem tu jeszcze zestaw naprawczy do Tublisa. Wszystko ze strony opony myślnik enduro kropka p l. Znajdziecie tam właśnie opony, tublisy, musy. Są też y, te opony do pitbike'ów. Oprócz tego jakieś tam akcesoria typu, no tak jak mówię, takie właśnie zestawy naprawcze, łyżki na przykład do zmian opon. Link w opisie można sobie zobaczyć. Pozdrawiam, dzięki za oponkę. Przyda się na te piachy.